Kiedyś niedawno pewien pigularz z Walencji stwierdził, że udało mu się odtworzyć średniowieczny tak zwany rajski eliksir, który opracowano w piętnastym wieku. Picie eliksiru miało przedłużyć młodość i dodawać sił. Dokładny przepis objęty został jednak tajemnicą. Wiadomo, że ważną jego częścią są pestki z pomarańczy, mleko, cynamon, cytryny, rum, wino i żeńszeń. Według tradycji eliksir był najskuteczniejszy, jeśli napój zmiesza się z wodą ze śniegu, a maść utworzy się mieszając eliksir ze smalcem. Coś na kształt konserwy turystycznej mielonej, której skład też jest owiany tajemnicą i dobrze. Niewiedza jest małżeństwem błogosławieństwa. Nie, to głupie. A, no. Niestety ta wenecka mikstura różni się od oryginalnej, przeczytałem, gdyż zabrakło w niej pazurów jaszczurki. Haha, bez pazurów jaszczurki z czym do ludzi? Ja tego specyfiku bez pazurów jaszczurki do ust nie wezmę. Ale nic to. Ja w swoim laboratorium opracowałem nasz rdzennie polski rajski eliksir. Bierzemy aparaturkę, garnek z pokrywką, rurki z węża, no wiadomo, przygot- i przygotowujemy składniki eliksiru. Bierzemy pół sejmowego przemówienia, dowolnego, trzy czwarte uśmiechu Jarosława Kaczyńskiego, dodajemy sproszkowaną szczyptę charyzmy Borysa Budki, więcej nie ma. Trzy pierwsze litery z, z raportu Macierewicza i żeby eliksir działał skutecznie, przyprawiamy pięć, dodajemy w zasadzie pięć łyżeczek łopotu, jakie wydały spodnie i spódnice osób spieprzających z P O do Hołowni. To wszystko wrzucamy do miednicy i wyrzucamy na śmietnik. Najlepiej historii i dzięki temu jesteśmy w raju. Eliksir raju. No dobrze, ktoś mógłby zapytać, a co wkładamy do tej aparaturki, o której wspomniałem? No takie rzeczy mam wam tłumaczyć. Dajcie spokój, dajcie spokój.